Program wspiera firma Risum Sport, dystrybutor marki Joma. Risum Sport, Kraków, ulica Ptaszyckiego 4.
Cześć, z tej strony Maciej Szcześniewski. Jesteśmy w sobotnie popołudnie w budynku klubowym przy ulicy Ptaszyckiego 4, kanał HTV. Hutnik dzisiaj pokonał Garbarnię 4-3 w pierwszym sparingu w tym okresie przygotowawczym, mimo że do przerwy przegrywał 3-1. Jest z nami nowy zawodnik Hutnika, wypożyczony z Podbeskidzia Bielsko-Biała Szymon Stasik. Cześć, Szymon.
Cześć, cześć.
Szymon, jak Ci się grało dzisiaj? Zagrałeś pierwszą połowę, widać było, że masz inklinację do gry ofensywnej. Jak byś ocenił dzisiaj swoją grę?
Ja bym ocenił swoją grę dzisiaj. Wydaje mi się, że pozytywnie, aczkolwiek zdarzały się jakieś tam minimalne błędy, nad którymi na pewno będę pracował. Chciałem bardzo grać ofensywnie. Niestety nie udało się wygrać pierwszej połowy, ale myślę, że oceniłbym to na bardzo duży pozytyw.
O drugiej połowy już nie za bardzo chyba drugą połowę widziałeś, tak? Bo poszedłeś już.
No niestety już byłem w szatni, odnowić się i przygotowywać się do następnych treningów.
Mhm. No właśnie, bo teraz ciężkie treningi. Jakbyś w ogóle ocenił ten pierwszy tydzień swojego pobytu? Nad czym pracowaliście, nad czym zamierzacie pracować?
Pierwszy tydzień głównie pracowaliśmy nad wydolnością oraz testami. Testowaliśmy się szybkościowo, wydolnościowo, żeby bardziej spersonalizować przyszłe treningi.
Rozumiem. A ty jako zawodnik już z meczami rozegranymi w Ekstraklasie, dokładnie 4 spotkania, jak byś tutaj ocenił w ogóle atmosferę, jak byś ocenił funkcjonowanie klubu w kontekście też tych swoich przeszłych doświadczeń?
Tak, tak. Fajnie, wszystko fajnie tu super wygląda. Przyszedłem tutaj, znałem niektórych zawodników, więc z aklimatyzacją nie miałem problemów. Dobrze się dogaduję z drużyną, myślę, że to będzie owocna praca.
No właśnie, a ty jako już zawodnik ograny na wyższych szczeblach, po co tutaj przychodzisz do Hutnika? Jakie masz takie swoje osobiste cele?
Moim osobistym celem jest oczywiście grać jak najwięcej, bo gdzieś tam ostatni mój rok miałem problemy zdrowotne, więc staram się teraz odbudować, że tak powiem, i wrócić do rytmu meczowego i łapać jak najwięcej minut i pomóc przede wszystkim Hutnikowi w utrzymaniu się w drugiej lidze.
A te problemy zdrowotne już za tobą? Wszystko już w porządku?
Tak, już są za mną, więc odpukać. Mam nadzieję, że wszystko będzie już dobrze do końca sezonu.
Teraz już fokus tylko na nagranie. A jakim ty jesteś zawodnikiem? Jakbyś tutaj kibicom zaprezentował jakieś swoje główne atuty?
Moim głównym atutem jest przede wszystkim gra 1 na 1. Gdzieś tam bazuję na swojej szybkości, wydolności. Lubię grać ofensywnie, więc przede wszystkim to bazuję na 1 na 1 szybkość.
Defensywa też?
Defensywa też. Uważam, że cały czas mnie, że tak powiem, ciągnie mnie do przodu, bo gdzieś tam zawsze z przodu grałem, aczkolwiek teraz więcej gram właśnie na prawej obronie, więc zobaczymy, nie?
Ale ciągnie cię cały czas do przodu. <laughs> Będziesz tam latał po skrzydełku.
Będę, oczywiście, będę.
<laughs> Dobrze, dziękuję Ci serdecznie, powodzenia, wszystkiego dobrego i obyś tutaj dawał radość kibicom na wiosnę.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dzięki.